Siemano wam wszystkim, witam was w następnym motovlogu. Tak, dzisiaj sobie zaś tak poopowiadamy o wszystkim i o niczym, jak to zwykle u mnie. Jak zwykle w połowie na spontanie, jednak coś tam mam przygotowane. Także jadymy sobie przed siebie. Pełny bak zatankowany mamy, także idzie trochę pojeździć. Na początku chciałbym was może przeprosić, nie wiem, jaki będzie dźwięk tym razem, ale musiałem zmienić tak jakby urządzenie, którym nagrywam dźwięk. W sensie chodzi mi o gadka, nie? O audio. Bo stary telefon, którym nagrywałem, który był przerobiony na dyktafon, się zepsuł. Co tu mostek robią? Nawet nie wiedziałem. No, został przerobiony na dyktafon i no się zepsuł ostatnio, znaczy dzisiaj się zepsuł i muszę nagrywać czymś innym. Mam nadzieję, że jakość będzie w miarę okej. Idzie to aby jechać, albo zaraz wlecę jakaś. A nie no. Tak. Jadymy sobie dzisiaj. No. I o czym ja chciałem wam porozmawiać? O tym troszeczkę. Czy każdy motocyklista to dawca? W sensie chodzi mi o to, że czy każdy motocyklista zapierdala tam 300 przez miasto, czy tam na gumie jeździ przez miasto, koło szkoły, koło przedszkola i tak dalej. Chociaż wydaje mi się, że każdy człowiek, który ma przynajmniej trochę swojego rozumu, wie o tym, no, że w każdej grupie znajdą się jacyś wariaci czy psychopaci, można ich tak nawet nazwać. Czy to nie wiem, w świecie kibiców są w porządku ludzie, chociaż zdarzają się tacy przygłupy, czy właśnie w świecie motocyklistów, kurde, kierowców samochodów, kierowców ciężarówek, to wszystkiego. W każdym społeczeństwie znajduje się jakiś procent debili, bo nie bójmy się nazywać rzeczy po imieniu, że osoba jeżdżąca przez miasto tam 250 czy nawet więcej, to to jest debil. Tego inaczej nie można nazwać, chociaż pewnie dostanę za to jakieś hejty, bo młodzi się jarają tym. No ale jednak im człowiek starszy, tym bardziej rozumie niebezpieczeństwo z takich rzeczy. No po prostu no, znajdują się wśród nas ludzie, którzy nie myślą o tym, jak jeżdżą, nie? Że lubią pozapierdalać w mieście czy coś. No oczywiście, jak miałem Kawasaki, też tam jakoś super przepisowo się nie jeździło, no ale jednak musiałem uważać z leksza na to wszystko.
Czy tam koło szkoły jak się jechało, to się zwalniało, czy koło przedszkola. Ogólnie przez miasto raczej spokojnie, a po takich bardziej bocznych drogach to się przyciskało, nie? No wiadomo, jak ktoś kupuje ścigacza, no to nie kupuje ścigacza po to, żeby jeździć 50 na godzinę nim przez cały czas, nie? Tylko żeby trochę nim pozapierdalać. Ale no to już jest potem jak to, no to co lubi, no o tak to nazwę. Jak ktoś lubi zapierdalać i tak dalej, niech se zapierdala, tylko szkoda, że jak on się rozwali, no to potem wszyscy motocykliści mają taką samą opinię, że dawcy, debile bez mózgi i tak dalej, a to nie jest do końca prawda. A drugim tematem, jaki chciałem dzisiaj poruszyć, jest polska scena motovlogerów. O kurde. Jest tak, polska scena motovlogerów, ale za chwilę, tak, za chwilę do was wrócę, za sekundę, na razie. No i już jestem z wami, musiałem coś zrobić. Musiałem poprawić sobie mikrofon, bo mi się coś ciulato tak gadało. No. Ja często gadałem o polskiej scenie motovlogerów, nie? Chciałbym wam popowiadać, znaczy powiedzieć o tym, jak to naprawdę jest, tak od kuchni trochę też. No i powiedzieć o tym, jakich ja lubię oglądać vlogerów. Motovlogerów, vlogerów, no zwał jak zwał, wszyscy wiedzą, o co chodzi. Tarcze sprzęgłowe mi ślizgają. Muszę to zaraz, znaczy dobra, to potem poogarnę. Tak. Ja najbardziej lubię oglądać na przykład Koda Motovlog, Adam Motovlog. No naprawdę jest dużo osób, które lubię oglądać, które mają coś sensownego do powiedzenia. Koda najbardziej mi zaimponował tak jakby tymi swoimi poradnikami, jak on zaczynał przygodę z moto, w sensie zaczynał, jak zaczynać przygodę z moto, jak tam startować, co to jest przeciwskręt, jak zmieniać biegi i takie tam. To jest naprawdę przydatna sprawa. No. I to akurat niego bardzo lubię oglądać, nawet mimo to, że umie jeździć i tak dalej. Jakoś lubię to u niego oglądać. A na przykład Adam Motovlog, chyba też go każdy z was kojarzy. Imponuje mi swoim spokojem podczas nagrywania i tak dalej. Ostatnio miał sytuacja, że mu wyskoczył jakiś dziki czy coś na droga i on bardzo spokojnie zareagował, bez nerwów. Tak jak się powinno zareagować, tak jak się powinno nagrywać motovlogi, bez nerwów, bez przekleństw i tak dalej. Aż mi ktoś napisał na Facebooku, przepraszam. <laughs> Powiadomienie w telefonie pewnie było słychać. No i tak jak mówię, no zaimponował mi ten. Ale druga sprawa jest ze Śląska, to też jest ważne. Nasz chłop, <laughs> Ślązok. Niewykluczone, że się coś razem nagra w przyszłości, może nie tak dalekiej przyszłości nawet. Zobaczymy, jeśli Adam będzie chętny, nie ma problemu. Wiem, że ma Jawa 350 TSK Twin Sport bodajże, albo Luxa, nie, Twin Sport. Twin Sporta ma, także spokojnie myślę, żeby my sobie pojechali w miasto czy co, nie widzę problemu. No, równie dobrze w przyszłym sezonie, jak będę kupował normalne moto, możliwe, że się coś razem ponagrywa. Wiecie, będę miał może większą pojemność, będzie mi łatwiej nagrywać, może będzie większa publika i też więcej, będzie większa możliwość. O, będę mógł z więcej, no z większą, jak się to odmienia, więcej osób będę mógł zaprosić do moich motovlogów, o, w taki sposób, bo jednak u mnie prawie każdy znajomy jeździ już jakimiś tam sportami, co najmniej 600 i tak dalej. No wiadomo, 50, 125 też są, ale to wszystko tam AM6 albo jakieś Derby Sendy i tak dalej. NSR-ki też, no ale to tak jak wspominam, będzie nowe moto, będzie naprawdę... Znowu mi ktoś napisał, sorry za to. Na następny raz wyłączę powiadomienia. <laughs> No. I o czym ja tego dałem? Aha, że będzie większa możliwość tych nagrywek z ludźmi, z otoczenia, z świata motovlogerów. I będą oczywiście dalsze trasy. No ale musicie jeszcze chwilę poczekać. Do wiosny, myślę, że jakaś marzec, kwiecień już będę miał swojego upragnionego sporta. Albo supermoto. Ciągle się waham między czymś przyblokowanym na A2 sporta, no albo jakieś supermoto. Supermoto oczywiście chyba jedyne SM, który mi się podoba, to Suzuki DRZ 400. No a ze sportów to jest naprawdę duży ogar, nie nerwuj mnie, jedź. Ze sportów no to no wszystko kurde na A2 jest, są i R1 przyblokowane i R6. Ale tak chyba jakaś K5, K6 bym kupił ze sportów, ewentualnie litra. Chociaż nie wiem czy, bo wiem, że się coś przepisy pozmieniały, że nie idzie już jeździć. Boże, litrem chyba na A2 czy coś takiego, ale nie jestem pewny. Także wybaczcie, moja niewiedza jak zwykle amatorska. <laughs> No ale tak jak gadałem, moje filmiki są typowo na spontanie, bez jakichś tam grubszych przemyśleń. Tylko zawsze piszę przed vlogiem do kumpli, ej chłopcy, o czym by wam tu dzisiaj ponagrywać i tak dalej. A dzisiaj mi kumpel podsunął pomysł. Jeden o polskiej scenie motovlogerów, a drugi o czym ja na początku gadałem, aha, czy każdy motocyklista to dawca, no. I jakoś tak wyszło, że tak dwa tematy połączyłem w jedność. A teraz jak zwykle gadka na spontanie. I w ogóle już mi prawie 200 subów wpadło, za co jestem bardzo wdzięczny. 200 subów to nie mało, ale oczywiście mam nadzieję, że urośnie. Taki plan, małe marzenie, żeby do wiosny wbić 500 subów. Zobaczymy, jak się uda. Może się uda, może nie. Jak się nie uda, trudno. A jak się uda, będę naprawdę wdzięczny. Także jeśli się moje filmiki wam podobają, To lajki w górę mile, łapki w górę mile widziane. Tak, w ogóle to już tą drogą jechałem jeszcze na starej kamerce, ale tam i tak chuja było widać, także postanowiłem, że nagram jeszcze raz ta trasa. Też nie miałem kaj jechać, także tak jakoś wyszło. A mam sobie ochota dzisiaj pośpiewać, mam taki dobry humor. No mimo iż wczoraj było źle, bo kolega się zdupcył na moto. No w ogóle to tak, życzymy mu wszyscy szybkiego powrotu do zdrowia oczywiście. Ale nic poważnego aż tak nie ma, gorzej z moto. Ale mam nadzieję, że się wszystko ułoży i że szybko z tego wyjdzie. Że na wiosnę sobie kupi nowe moto i będziemy znowu zapierdalali jak za starych czasów. No, a także do ciekawskich Honda CBR 600RR, najprawdopodobniej do kasacji na złom. Ale nieważne, kto ma widzieć, ten wie, tyle w temacie. Ale dzisiaj już jest w miarę okej. Teraz nagrywam, już tak się zaczyna ściemniać. Ale myślę, że będzie fajnie widać w miarę na tej kamerce. Zobaczymy, o, gimby idą z gimbazy. Ładne gimby. <laughs> Dobra, nieważne. Bo jeszcze mnie będą oglądały czy coś, bo to jednak blisko mnie, a coś mi się zalał przez przypadek, znaczy przez chwilę ogarek, ale to się naprawi, to się wytnie. Ale się ludzie dziwnie patrzą na moja kamerka. W sensie to jest jeszcze takie what, w ogóle co to jest i w ogóle. Mam nadzieję, że z biegiem czasu to przejdzie i kamerki będą bardziej powszechne wśród motocyklistów. Bo kamerki się naprawdę przydają. Kurde, fajne działki tu mają. <laughs> Dobra. Zaraz znowu zadymy na ten zalew, co my kiedyś już tu byli. Chyba w pierwszym, czy nie, w drugim motovlogu. Ale mi się tu podoba, także nic nie jedzie, można jechać. No i co, ja się będę z wami już pomału żegnał. No, tu zaraz zajada na ten zajazd, znaczy zajazd, zalew, sorry. I się z wami pożegnam. Także jak się wam podobało, nie zapomnijcie ocenić, zasubskrybować kanału, bo to bardzo motywuje. Zapraszam na Facebooka, Aska, Instagrama. Wszystkie linki w opisie, także wbijać tam, bo warto. Także no, do zobaczenia, trzymajcie się. Na razie i pyrsk!